nine one two ambulance, seventy-five-year-old male, back pain. It's two eleven Silver Hollow Road.
Siema wszystkim, z tej strony Maksik. A, i oto jest, proszę ja was, niedźwiedź. Tak, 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 tak. Troszeczkę niefortunnie, ale dobra. To przed nami to duże takie, tak, to jest niedźwiedź. O, o. Chyba jest to za szybkie jak dla mnie. Wow. E, tak, zginąłem właśnie. A, <laughs> I niestety, ale nie mam nic. Nic nie mam, nic nie mam. Jestem biedny. Jestem biedny i wyglądam jak ruski Marines. Eee, dobra, tak wygląda akcja z niedźwiedziem. Nie należy go atakować. To, co miałem, wszystko poszło się za przeproszeniem. <clears throat> Nie powiem dokładnie co. Ale to chyba nic nie znaczy. Może poza tym, że wyglądamy teraz trochę głupio. Spoko, tyle ludzi w kościele nie oznacza nic dobrego. No i tak, moi drodzy, tak to wygląda. Chciałem, jak to się mówi, przykozaczyć, a wyszło tak, jak wyszło. Straciłem cały ekwipunek, kompas, wszystko, co było cenne w tej grze, poszło się walić. A, ale to nic. Metal, skarb, wszystko, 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 co było fajne, no nic. Tak to wygląda, no. Co ja na to mogę poradzić? Chciałem być, jak to się mówi, chciałem, chciałem przyszpanować. Nie wiedziałem, że niedźwiedź to jest taki trudny przeciwnik. Myślałem, że to jest coś prostszego, że... Nie wiem.
Myślałem, że niedźwiedź jakoś da się łatwiej utłuc, a tu... E. Panie. Panie, co pan? No nic, moi drodzy, no nic. Hej, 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 witam wszystkich. A co w dzisiejszym odcinku się nauczyliśmy? Mianowicie to, że z niedźwiedziem nie należy w żaden sposób go atakować, chyba że mamy broń palną. Co ciekawe, jak wiecie, w tym odcinku a, straciłem wszystko łącznie z po prostu e, zwykłym A R-ką, czyli karabinem maszynowym. A, pff, shotguna wymieniłem. Tak więc naprawdę epic fail. Wniosek z tego, jeżeli idziemy do zoo i widzimy napis nie karmić dzikich zwierząt, stosujemy się do tego. Teraz już wiemy dlaczego. No nic, jeżeli komuś się podobało, może zawsze dać lajka. Jeżeli komuś się nie podobało, może też dać lajka. A jeżeli ktoś uważa, że ten film był fajny, wniósł coś w jego życie, może dać suba. Jeżeli nie i chce się ze mnie tylko pośmiać, też może dać suba. Pozdrawiam.